Jestem, jestem już. Oglądam. Oczywiście trudno jest bardzo głodówkę wprowadzić. Człowiek robi na siłę wszystko, żeby tylko do głodu nie doprowadzić. Mózg zaczyna yy, wariować, mózg zaczyna, kurwa, yy, no, sprzeciwiać się temu, że głodówka, nie? Dzisiaj jest sobota, jutro będę głodówkę robił, niedziela, cały dzień. Już dzisiaj w sobotę nie będę jadł od godziny może dziewiętnastej. Tak, żeby już z pustym żołądkiem iść spać, żeby to nie było coś takiego, że w niedzielę jeszcze do południa będę miał zaleg- zalegającą żywność w żołądku. Oczywiście jem wszystko teraz ostatnio, co znajdę, co dostanę, co, cokolwiek. Nawet y, produkty białkowe tu są, mięso nawet, wszystko zjem, nie? Tylko że ja wiem dobrze i mam tą świadomość tego, że bardzo sobie robię krzywdę tym, nie? Mój organizm po prostu przez to cierpi, nie? Znaczy jest ta energia, siła, wiesz, idziesz, bierzesz ten plecak ciężki i zapierdzielam, wiesz, ale... <clears throat> Ale generalnie jedząc warzywa i stosując głodówki, organizm zdrowieje, po prostu zjada swoje własne złe produkty przemiany materii, złe, złe komórki, które już gdzieś tam powodują jakiś rozrost, jakieś, jakieś zapalenia. Także oczywiście tutaj jeszcze trzeba byłoby dodać, że ten, że jakiekolwiek skórne zmiany, nie? To wszystko organizm sam zje, jeśli głodujesz, nie? Jeśli głoduje, ja, ty, wszyscy. Organizm to po prostu w szamie. No i oczywiście, co, co najważniejsze, to pozbywamy się cukru z organizmu w czasie głodówki, nie? Co już jest, regulujemy poziom insuliny. Teraz Mariusz ostatnio właśnie na, w programie Odmładzanie na surowo mówił o ile trzeba czasu, ten filmik trzeba obejrzeć. Musisz to obejrzeć. Mariusz mówił, ile czasu trzeba właśnie, żeby się pozbyć insulinoodporności z organizmu, że ile czasu trzeba po prostu wprowadzać głodówkę i, i pożywienie ketogeniczne właściwie, czyli bezwęglowodanowe. No ale to troszeczkę już takie zaawansowane są troszeczkę jakby sprawy, bo tak, no my, my tutaj jesteśmy, twierdzimy się w przekonaniu, że że mamy jeść węglowodany, czyli warzywa, tak? A tutaj Mariusz mówi teraz, że, że o ketogenicznej diecie, czyli po prostu na przykład to może być ryba, no, czyli ketogeniczna, po prostu bez, bezwęglowodanowa. No jest to już znowu, robi się mikser w głowie, nie? No bo tu mamy wpojone nawyki jedzenia warzyw, a tutaj znowu ktoś mówi o ketogenicznej diecie, nie? No co teraz wybrać, nie? Bez sensu trochę. Jednak ja oczywiście jestem za tym, żeby oczywiście warzy- na warzywach zostać, ze względu na to, że jeżeli białko, no to jeżeli spożywasz białko, no to czuję się ciężko po prostu. Takich, takiej żywności czuję się ciężko. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że nie jestem wcale teraz w jakimś katabolizmie, że jakimś takim, jeżeli zjem na przykład, no co, no mogę zjeść pierś z, z kurczaka, czy, czy, czy tam jakieś takie białkowe produkty, czy tam jajka na przykład i co to ma być za, za, za jakaś funkcja naprawcza organizmu, <laughs> kurwa. Bez sensu, po prostu ani nie dostarczyłem żadnych witamin, ani minerałów do organizmu i dla mnie to jest... Równie dobrze mogłem sobie czekoladę zjeść, no to, no to samo by wyszło, nie? Także, że, że nie, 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 no to oczywiście ketoge-, nie jestem, nie, nie chcę tej filozofii jakby wprowadzać ketogenicznej, bo, bo robi mętlik jakby, nie, z całej filozofii spożywania warzyw i robienia głodówek. Są dwie zasady w życiu, które trzeba trzymać i staram się to jak najbardziej wykonywać. Oczywiście w ostatnią niedzielę, kurwa, nie zrobiłem głodówki, bo tak mnie wzięło na jedzenie, że przez cały tydzień żarłem <laughs> jak świnia, kurwa. Ja już normalnie, kurde, nie wiem. Wszystkie śmieci pożeram, co, co się dzieje, cokolwiek, śmieci, wszystko leci, <laughs> kurwa. Tylko że może też takie zapotrzebowanie na kalorie mam, że trochę też tam z dwa razy, trzy razy w tygodniu biegam, no ale też dużo się ruszam, chodzę z tymi ciężarami. Jako osoba bezdomna to generalnie cały czas musisz coś robić. To nie jest tak, kurwa, że relaks. Teraz żebym sobie pozwolił na, usi- na usi- usiąść, ale ile, kurwa, drogi, kurwa, czterdzieści kilometrów zapierdalaj z, dwo- z dwadzieścia kilo plecakiem, kurwa. A jak, jak nie to, no to no, potem musisz schować, to potem musisz jeszcze sobie przyrządzić co innego do spania, potem tak naprawdę to cały czas jesteś w jakimś ruchu, no to także te kalorie też czasami, no chyba mi się wydaje, że dlatego mnie zawsze tak ssie mocno. Oczywiście, oczywiście jest to też takie błędne jakby interpretowanie, bo Bo Mariusz wyraźnie mówi, że po prostu, no ja też jestem oczywiście tej filozofii, że, że cukier, który dostarczamy do organizmu, interpretujemy, a bo to spalimy, bo to... Nie, to, to nie chodzi o to. Komórki się zamykają, insulinoodporność się pojawia. Jestem przekonany, może teraz już tak nie, ale jestem przekonany, że rok temu miałem bardzo wysoką insulinoodporność. Nie dość, że miałem jakieś zaburzenia wzroku, teraz jeszcze mogę, na jedno oko nie, nie, nie najlepiej jeszcze jest. Jak wstanę rano często, to czy, widzę, że nie najlepiej na jedno oko. I ja sobie zdaję z tego, kurwa, bardzo sprawę, że jest to, że jest to właśnie z, cukier, z cukrem e, związane, że za dużo cukru jest w moim organizmie. Mój organizm jest przecukrzony, kurwa. No też z nadmiaru węglowodanów innych, nie? Bo one też się potem w organizmie generalnie jako cukry proste metabolizują, czy tam coś robią. No generalnie, dobra, to co jeść, co nie jeść, co, co trzeba robić? Nic nie trzeba robić, wystarczy po prostu głodować. <laughs> No jutro się biorę za siebie, kurwa, wprowadzam ostry reżim już dzisiaj od dziewiętnastej, bo za bardzo się przyzwyczajam do chłapania wszystkiego, co, co się znajduje. I to jest y, moja katastrofa, bo nie dość, że w moim organizmie znowu powracam do takiego samego stanu jak rok temu, że byłem przecukrzony tak mocno, że masakra. Nawet rany mi się nie goiły wtedy. Co nawet jakimś którymś z filmików już uwieczniłem, że, że już jestem przecukrzony, że to od cukru, już, już byłem tego świadomy, nie mając jeszcze nawet wiedzy takiej, jaką dzisiaj posiadam, a już wiedziałem, że to jest wszystko od cukru, kurwa. No masakra, jak ja potrafię, kurwa, też sobie spierdolić organizm, kurwa. No ale co, no, na szczęście wprowadziłem tę jednodniową głodówkę. No i, i już troszeczkę, trochę to jest już lepsze, no bo nie dość, że lepiej się czuję, już nie mam jakichś zapaleń, jakichś takich innych dolegliwości, takich typowo odcukrowych. Wzrok też trochę normalnie widzę teraz. Także nawet bym może dwudniową głodówkę mógł sobie wprowadzić i to już by był naprawdę taki super komplet, kurwa, na, na całe życie, który by mi pomagał w tym wszystkim. A Mariusz oczywiście z odmładzania na surowo. Wielki oczywiście nasz mistrz w tym, tej, tej dziedzinie, który nam wszystko po prostu uświadomił. Z... Jesteśmy teraz tego świadomi, nie? Że, że po prostu czym jest autofagia, czym jest yy, spożywanie mięsa, spożywanie węglowodanów, spożywanie y, cukrów przede wszystkim. No, wszystko to nam Mariusz bardzo Pomógł nam, nie? Bardzo w tym wszystkim i sprawił, że nasze zdrowie nareszcie idzie w górę. Choć trochę, ale idzie, nie? Bo może to młodych osób nie dotyczy. Ja wiem, że ktoś ogląda teraz ten materiał i mówi, a no kurwa, ja tam wpierdzielam wszystko i mi nic. Ja, ale po czterdziestce, poczekaj, ja ci powiem tylko jedno. Bo jak będziesz miał czterdzieści lat i jak będziesz jadł tyle cukru, co ja i będziesz miał czterdzieści lat, o ile będziesz miał jeszcze, <laughs> jeszcze weź pod uwagę, że ja ćwiczę, że ja jeszcze biegam, a ty jak tylko siedzisz i cały dzień zajmujesz się czymś innym, jakąś pracą dziwną, czy coś tam, cokolwiek, i wpierdzielasz cukry, to możesz mieć w gorszym stanie organizm, nie? No ale co, no cukry są i ja też jem, nadal jem, dzisiaj jadłem i już nie ma nawet co pierdzielić o tym, że, że przestanę. <laughs> Ale głodówką sobie nieco pomogłem, nieco sobie pomogłem. Te trzydzieści procent w organizmie wyleczyłem jakby tego wszystkiego, tej, tej nadmiaru cukru w organizmie, nie? Tak jak Mariusz powiedział, to jest naprawdę mistrz mistrza nad mistrzami. On powiedział, że żaden sport nie wygoni z twojego organizmu cukru, dopóki nie wprowadzisz głodówki. I ludzie biegają, katują się, kurwa, ćwiczą, nie wiadomo co, akrobacje robią takie, że aż mówi się o <laughs> no, <laughs> jakiś patolek. Ale, ale ludzie myślą, że w ten sposób uzdrowieją, że zrzucą kilogramy, a nic podobnego. Najważniejsza jest dieta, kuźwa. Najważniejsza jest głodówka, wprowadzenie autofagii. I to ta wiedza jest niezbędna. Wiedzieć, że głodówka, autofagia właśnie niż yy, zżera własny tłuszcz z organizmu, nie? Oczywiście ruchem i sportem można sobie przyspieszyć metabolizm. Te wszystkie, wszystkie, to cała głodówka będzie jeszcze szybciej przebiegać, nie? Nawet w niektórych filmikach udowodniłem, jak w jeden dzień, kurwa, można zobaczyć mięśnie brzucha swoje. No kurwa. Teraz już nawet nie, nie będę robił, kurwa, kamery, no bo zobacz, co się dzieje, zobacz. Przecież bęben wisi, kurwa, aż na samą plażę, kurwa. Ludzie się potykają, kurwa, i mówią, co to jakaś góra jest, czy co to jest tutaj. <laughs> Wyciąć to, czy co? <laughs> A ja to zrobiłem w jeden dzień, kurwa. Na, niektóry, na którym filmiku udowodniłem, że jak się tłuszcz potrafi szybko spalać, jak szybki jest metabolizm człowieka. Tylko że ja nie przestrzegam, znowu, kurwa, wpadłem w mój nałóg dalej obżerania się słodyczami. No ale właśnie Mariusz jest tą osobą, która mnie cały czas mobilizuje, cały czas właśnie oglądam te jego filmy i, i co chwilę zdaję sobie sprawę, jak bardzo odbiegam od, od rzeczywistości. <laughs> Od rzeczywistości, jak bardzo odbiegam. I że za chwilę będę miał problem z cukrem.
No i tak, no, tak jak mówię, no w młodym wieku to możesz mieć w dupie, wiesz, ale cukier i tak ci da, ale zobacz, ile ludzi jest otyłych, kurwa, to jest też następna epidemia. Mariusz też mówi o epidemii, kurwa, on naprawdę jest, on i Albert Einstein, to byś musiał, kuźwa, powiedzieć, że to są jednakowe osoby, kurwa. Jednakowi ludzie, którzy po prostu patrzą na rzeczywistość i umią, kurwa, perfekcyjnie wyciągnąć to, co, co jest właśnie błędne. I, ale Mariusz akurat, powiem szczerze, tylko w dziedzinie oczywiście odżywiania jest takim perfekcjonistą, bo jak, że tak powiem, w innych <laughs> kategoriach życia, no to trochę tam <laughs> jest nieraz śmiesznie, nie? Ale, ale potrafi, widzisz, powiedział o, o epidemii, powiedział o epidemii i, i to samo zauważam. Zobacz, ile młodych ludzi, dziewcząt, kobiet, jakie, jakie mają szerokie biodra, te dupska takie wielkie, nie? To wszystko to jest nagromadzony cukier we, we, w organizmie. To nie tylko jest otyłość. To, otyłość to nie jest, że, że to otyłość to już jest sama sobą chorobą. Tam jest cukier, który już powoduje insulinoodporność, nie? Wtedy leczysz organizm, kiedy, kiedy chudniesz, bo wtedy on zjada swoje własne, kurwa, e, energię, swoją własną energię, która się nagromadziła, swój własny cukier, swoje własne, e, swoje własne stany, które już powodowały choroby, nie? On to wszystko niszczy. Wtedy, kiedy chudniemy, wtedy, kiedy waga spada, wtedy jest autofagia. Wtedy dochodzi do autofagii, samozjadania. Nie może to być tam dziesięć dni, ileś, no oczywiście, jeżeli nie chudniesz po jednym dniu już głodówki, czy no to faktycznie, no to chyba można powiedzieć, że po dziesięciu dniach może dopiero <laughs> zaczniesz chudnąć, ale, ale autofagia zaczyna się od razu, samozjadanie, kiedy już czujesz głód, kiedy już organizm się domaga jedzenia i on zaczyna pożerać swoje własne. Wielokrotnie to sobie udowodniłem w stanach zapalnych, gdzieś bólem jakimś zębów, że doprowadziłem do głodówki i zjadłem warzyw i doprowadziłem do głodówki i zapomniałem o jakimkolwiek stanie zapalnym. Od razu to zeszło, znikło, jakby nic się nie działo, kurwa. Gdybym to wiedział za mało lata, to ja już bym, kurwa, dzisiaj był innym człowiekiem. W ogóle bym zupełnie co innego teraz bym był, już, już bym przemierzał może, nie wiem, e, gwiazdy, może bym jakiś szukał innych planet, jakiś, wiesz, jako sztuczna inteligencja w jakimś statku kosmicznym. <laughs> Gdybym wiedział to, co Mariusz mi przekazał teraz, jak byłem mały. <laughs> Nie, no faktycznie, no niestety w życiu jest tak, że kurwa, im bardziej za, zakręcasz śrubę sobie, tym lepsze będziesz efekty zbierał, nie? Niektórzy mówią, a ja to tam pierdolę, jem wszystko, co popadnie, robię, co chcę. Ale no, rób, co chcesz, wszystko tak, rób, co chcesz, tylko że w niektórych, niektórych logicznych e, funkcjach życia trzeba zrobić reżim. No tak jak z odżywianiem. No kurwa, nie jest dobrze iść do restauracji się nawpierdalać, bo nie dość, że, że uzależniasz się od tego, co, co zjadłeś, to jeszcze w dodatku odbiegasz od tego, żeby stosować głodówkę, nie? Bo już jesteś uzależniony, to, to już ta głodówka to już nie będzie taka przebiegała tak, <laughs> tak zajebiście. Właśnie. No i tyle. No ale to, co ostatnio na... Właśnie Mariusz powiedział, że ile trzeba czasu. No myślę, że Mariusz też potrafi tam dużo wyolbrzymić, ale nie sądzę, żeby przez rok czasu pozbywa organizm jakby przywracał komórki po prostu, które zablokowały już cukier i produkcję, wchłanianie cukru, już jest insulinoodporność, że, że rok czasu przywracanie trwa. Ciężko powiedzieć, no ale chyba nie, no. Jeżeli ja uważam, że wszystko się dzieje tu i teraz. Jeżeli, jeżeli podczas głodu już organizm wszystko naprawia, wszystko się naprawia podczas głodu. Mariusz jest taką właśnie fascynującym takim mistrzem, naszym takim mistrzem życia, bo on, on wyolbrzymi po to, żebyśmy chociaż, wiesz, więcej tego, więcej tego zrobili i żeby to było prawidłowo, nie? Mariusz powie, a dziesięć dni trzeba głodówki, nie? Stosować, nie? Ale ty powiesz, a ty zrobisz tylko dwa dni i powiesz, kurwa, więcej nie umiem, nie? A to właśnie chodziło o te dwa dni, nie? <laughs> On właśnie, to jest taki człowiek, że on powinien naprawdę zbierać największe, kurde, yy, największe kokosy w życiu, bo to jest, to jest człowiek, który naprawdę jest największym mistrzem, kurwa. No nie wiem, nie widzę tu jakichś innych ludzi na YouTube, którzy by potrafili tak się wczuć właśnie w to, co człowiek je, to jak mu to, jak mu, jak mu szkodzi, jak mu... On to po prostu jest mistrzem. On ma do tego talent. On wie, patrzy na ludzi, obserwuje i umie to po prostu uh, zinterpretować i jakby naprawić. Uh, Jest naprawdę wielkim medykiem społeczności <laughs> globalnym, kurwa. No, ale No, ale to właściwie tyle bym, co bym dzisiaj chciał powiedzieć, bo oprócz tego to się tutaj nic nie dzieje. Dlatego właśnie dzisiaj będę musiał większą motywacją się wykazać i zacząć odrzucać już te wszystkie cukry proste, oczyszczać się. A jeden dzień, no. Też to nie jest prawdą, że na przykład, <laughs> jak niektórzy interpretują, a cztery dni dzisiaj nie jadłem, następny dzień cztery dni nie jadłem, to już jest razem osiem godzin, e, raczej nie cztery dni, cztery godziny nie jadłem dzisiaj, cztery godziny nie jadłem, a to już jest osiem godzin, następne dni nie jadłem, e, to już jest jeden dzień, to tak jakbym w miesiącu stosował głodówkę jeden, jednodniową czy dwudniową, nie? Nie, no po prostu bez sens, nie? Bo można by powiedzieć, że Że będę się obżerał cały czas, załóżmy, na cały miesiąc i powiem, no przecież jak spałem, to ile godzin nie jadłem. To, to, to jest tak, jakbym głodówkę stosował przez cały, nie wiem, trzy dni głodówki w ciągu miesiąca, nie? Po prostu bez sensu, nie. No, głodówka musi być w ciągu, jednym ciągu. Nie można zrobić cztery godziny głodówki, potem zjeść i to doliczać sobie do głodówki. Nie, to nie jest dobry pomysł, bo oszukiwanie samego siebie na nic dobrego nie, nie wyjdzie, nie? Dlatego, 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 dlatego tak to wyjaśniam, jak to przebiega. Więc e, kończę i motywacja. Jedziemy z kurwą pełną, na pełnej kurwie. <laughs> Z głodówką. <laughs> E, tak trzeba zrobić, kurwa. Tak trzeba się zmobilizować, zmotywować.